Witam Cię w kolejnym dniu naszego wyzwania. Dzisiaj mocniej poczujesz nieco brzuch i ręce. Mam nadzieję, że poprzednie treningi masz już zaliczone. Pozwoli Ci to lepiej pracować w tych obecnych treningach. Zatem zaczynajmy. Mamy pięć minut przed sobą. Będzie podpór przodem, nadgarstki pod barkami. Już wiesz, żeby dokręcić około łokcia, łopatki ściągnięte, długa szyja, broda cofnięta, jedna linia z tułowia. Czyli nie rób tego w ten sposób, tylko jedna linia i cała stopa do ręki na zmianę. Raz jedna, raz druga noga. Świetnie to otwiera Twoje biodro i świetnie pracuje całe nasze ciało. Aktywujesz brzuch, pępek wessany, brzuch napięty. Dostosuj długość tego ćwiczenia do siebie. Wiem, że minuta może być dla Ciebie za długa, zatem możesz zrobić trzydzieści sekund bądź czterdzieści pięć sekund, a potem zostać tylko w podporze i też będzie w porządku. Także wybierz opcję dogodną dla siebie. Ok? Teraz przejdź sobie do leżenia na plecach. Nogi zgięte w kolanach. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Nogi zgięte w kolanach i tak mocno dociskasz dłoni do kolan. Kolanami mocno napierasz na dłonie, ok? I pępek wessany do kręgosłupa, odcinek lędźwiowy neutralny. Wdech i z wydechem mocno, mocno, mocno napierasz do końca wydechu i wdech luzujesz. I z wydechem mocno, mocno, mocno napierasz i luzujesz. Powinnaś już fajnie czuć mięśnie brzucha. Jeśli czujesz, że możesz więcej, możesz to samo ćwiczenie zrobić na oderwanych łopatkach, barkach od maty. Także dostosuj ciężkość ćwiczenia do siebie. Wdech i z wydechem mocno, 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 mocno napierasz. I wdech i z wydechem jeszcze raz mocno, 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 mocno. Tak, żebyś poczuła, że te nogi mocno napierają na Twoje dłonie, a dłonie mocno blokują Twoje kolana. Wtedy powinnaś bardzo fajnie zaangażować mięśnie brzucha i te mięśnie brzucha powinny Ci się coraz bardziej wzmacniać z zajęcia na zajęcia. Kolejne ćwiczenie, podpór przodem. Pokażę wszystkie trzy możliwe wersje. Łokieć, pośladki i podeszwę stóp w jednej linii. Najlepiej jak masz matę, przepraszam.
Kichnęło się. Dobra, okej, to na zdrowie. Bark zablokowany, łokieć jest tuż pod barkiem. Wdech i z wydechem biodro w górę, ręka w górze. Jeśli kontrolujesz biodro i nie opuszczasz go na matę, możesz sobie dołożyć rękę do góry i z wydechem przekładasz rękę pod sobą. I wydech, wdech, i wydech, wdech, i wydech, wdech. Druga opcja, jedna noga wyprostowana. Wydech, wdech, wydech i wdech. Pamiętaj, żeby zawsze dostosować ćwiczenie do swoich możliwości i z biegiem czasu sobie utrudniać, ale ze względu na to, że jesteście na różnym etapie wytrenowania, daję Wam trzy opcje do wyboru. Ok? Kolejną opcją są obie nogi wyprostowane. Wtedy przekładasz rękę pod sobą i skręcasz się na śródstopiu. Wtedy jest mocna rotacja, mocno pracuje brzuch, pracuje talia. I wdech i z wydechem przykładasz rękę. Wdech i z wydechem przykładasz rękę. Tak jest. Mhm. To ćwiczenie również możesz dostosować do swoich możliwości. Zrobić je trzydzieści sekund, czterdzieści pięć albo całą minutę. I kolejna strona. Zaczynamy najpierw tak samo, ok? Łokieć pod barkiem, zablokuj bark, wdech i z wydechem. To jest całkiem podstawowa opcja, czyli samo unoszenie biodra w górę. Ok? Kolejnym etapem, jak już panujesz nad biodrem, rozczapierzone palce, aktywna dłoń i z wydechem przekładasz rękę pod sobą i wydech, i wdech, i wydech, i wdech. Pamiętaj, żeby robić zawsze tę wersję na jedną i na drugą stronę. Tą, którą wybierzesz sobie, na jednej stronie powtarzasz na drugiej. Opcja na dwóch nogach, ręka w górę i skręcasz się na śródstopie. I wydech. Tak jest, z wydechem przekładasz rękę pod sobą i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, i wdech. Super. Mam nadzieję, że poczułeś brzuch, poczułaś talię i na sam koniec podpór, raczej klęk podparty, stopy zadarte, kolana na szerokość bioder, ponownie oko łokcia do przodu, dzięki temu barki oddalasz od uszu, łopatki się, są ściągnięte, wdech z wydechem, unosisz kolana nad podłogę i trzymasz tyle, ile możesz. Ok, oddychaj, wdech nosem, wydech ustami, broda cofnięta, czubek głowy wydłużony, aktywny brzuch cały czas i wdech nosem, i wydech ustami, i wdech nosem, I wydech ustami. W tym ćwiczeniu zostań do końca, na ile możesz. Zawsze, jeżeli to będzie krótka sekwencja, u Ciebie pięćdziesiąt sekund, możesz zrobić wdech i z wydechem ponownie podnieś kolana do góry. Na dziś to koniec. Trzymam za Ciebie kciuki i życzę powodzenia. Oczywiście melduj, co tam u Ciebie i e, filmiki są na YouTubie, to jeśli możesz, zasubskrybuj e, mój kanał, możesz polecić również ten filmik komuś ze Twoich znajomych. Będę Ci bardzo, bardzo wdzięczna. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Pa, pa!